Siemaneczko zakolaki, witam was w kolejnym pięknym odcineczku z CaseHuga. Oczywiście na samym wstępie, jak co odcineczek, konkursik dla was. Oczywiście tym razem do wygrania MP9 obrońca Gwiezdnego Światła, skin za 13,30. Ogólnie te skiny powinny być w okolicy 15 zł, jak je wypłacałem. Tak kosztowały troszeczkę. Już są w moim ekwipunku, wystarczy skomentować odcineczek, zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale. Powoli dobijamy 8000 subskrypcji na kanale, więc dziękuję wam z tego miejsca. No i co? Jeżeli CaseHug, to oczywiście z kodem najlepszym, czyli nie z kodem Isamu, chociaż takiego też używajcie, wspierajcie tam wuja Isamu, oczywiście jeżeli macie ochotę. Mój kodzik to oczywiście kod zbiku44, który daje wam 20% przy doładowaniu oraz dolarek powitalny. Pamiętajcie, że co 24 godziny macie darmowe skrzyneczki do odbioru, czym wyższy level, tym lepsze nagrody. No i oczywiście macie ode mnie konkursiki. Konkursiki są naprawdę za pokaźną kwotę, tak jak widzicie. W niektórych giveawayach trzeba doładować 3 dolarki, 4, 2, 5, no i na same grubasy po 10 dolarków. Jest już troszeczkę osób, tutaj 21, w niektórych po 100 parę osób. Wydaje mi się, że 143 nawet osoby, więc wydaje mi się, że w najbliższym czasie niektóre konkursy się skończą. A dzisiaj będzie test skrzyneczki do 50 dolarów. Głównie skłaniam się do skrzyneczki Kingdom. Jak dla mnie bardzo, ale to bardzo dobra skrzyneczka. Mam nadzieję, że dzisiaj coś ciekawego ona tutaj nam zarzuci. No i tyle. Taki jest plan. Jak będzie, jak wyjdzie, to oczywiście okaże się w praniu. Na razie 3 otwarcia i 3 słabiutkie otwarcia. Może nawet przyspieszymy troszeczkę tempo, bo chciałbym tu widzieć, o właśnie, te koronki, rojalki i coś ciekawego, jakiegoś karambita, jakiegoś butterfly'a. Nie na to czekamy, nie na to czekamy. Coś powyżej 1000 dolarów będzie znakomicie. Emeralda jakbyśmy trafili, też by było rewelacyjnie, bo wypłaciłbym sobie go. Nie ukrywam, chciałem nawet zrobić kontrakt, ale troszeczkę small pipi, jak to mówią niektórzy ludzie u mnie na streamie. No i nie jest to jakiś tani kontrakcik. No i też jest szansa, że oczywiście Emerald nie wypadnie. Jest bardzo w sumie mała szansa na to. Chociaż może uda nam się go zrobić oczywiście na CaseHugu bez żadnych kombinacji. Nawaja, Dopplerek, face trójeczka średnio. Zobaczmy dalej. Tutaj też średniawka. Jest jeszcze oczywiście skrzyneczka za 50 dolarów, też ją będziemy mogli przetestować. Jeżeli zerujemy się, oczywiście w ekwipunku jeszcze troszeczkę mamy skinków z ostatniego odcinka. Otworzymy sobie nawet ostatnią, więc akurat nam idealnie starczyło na przetestowanie tej skrzyneczki i szczerze mogę powiedzieć, że jej jakoś za specjalnie nie polecam. Nie polecam. Bynajmniej mi nie oddała, jeżeli otwieraliście, coś wam ciekawego wpadło, możecie również dać znać. Turbo Win, tu już jest grubas, tu już jest grubas skrzyneczka. Najdroższy drop na razie Gucik Tiger Tooth. Może go przebijemy od razu na starcie? Niestety nie, niestety nie, ale okej, taki digelek też jest jak najbardziej w porządku. Dobra. Tu coś nam... Przepraszam oczywiście tutaj za jakieś dźwięki, nie zdążyłem wyciszyć telefonu. Dawaj coś ciekawego. Dawaj coś ciekawego, niech coś ciekawego zarzuci. Może na szybkości? O, jak będzie koronka, to będziemy zwalniać. To jest plan. Ta MP9, no bez rewelacji, bez rewelacji. Tu też jest słabo, tu też jest słabo. Powiem wam, że ta skrzyneczka ma bardzo, ale to bardzo dużo skinów na dobrych procentach i drogich, żeby trafić, ale nic tutaj ciekawego w tym momencie nie trafiamy. Chyba że teraz TMK to nawet nie jest zwrot, jest koronka i to nawet nie jest zwrot skrzyneczki. Więc może zróbmy inaczej. Sprzedajmy, nie, wszystko może nie. Te dwa skinki oczywiście zostawię je dla was do konkursu, bądź może coś lepszego uda się trafić. No ale trzeba się odbić troszeczkę. Może. Dajmy jednego pokerka, otwórzmy. Zobaczmy, co pokerek pokaże nam sobie. Kukri Fate. Uuu, dobra, 720, 320 profitu. Wajsy to już musiały być chyba na koronce, tak jest. I nawet są spore szanse na trafienie czegoś takiego. Jak na razie nie ma tragedii. Była delikatna strata, tu też jest strata. Tu już dosyć spora, jakby nie patrzeć. Tu 1% prawie. Jest naprawdę trochę tych skinów, które mogą tutaj zamieszać, ale czy tak będzie, to zaraz się okaże. Chyba koronki w tej skrzynce nigdy nie miałem. Nie będę tu ukrywał. Koronka jeszcze chyba mi tutaj nie wypadła, a chciałbym i no tu skiny są nawet za 26 tysięcy. White Lotusik, tutaj 22 tysiące, 20 tysięcy, 18, 10 i to dolarków oczywiście, mowa o dolarkach, więc fajnie by było tą koronkę raz zobaczyć i coś takiego trafić.
Z tych topowych itemków, tym bardziej, że skrzyneczka kosztuje 400 dolarków, na pewnie koronkę jest koło 2%, 3%, może 4% maksymalnie, tak mi się wydaje. Pieniędzy już coraz mniej, coraz mniej. No ale nic, trzeba potestować. W razie czego jeszcze sobie coś oczywiście sprzedamy. Kurczę, jakby to stanęło. Jakby to stanęło. Pandorki, nie ukrywam, pandorki bym od razu sobie wypłacił. Te sobie sprzedamy skiny. Dajmy może nawet 5 na raz. 5 na raz, jak jest coś powyżej 700-800 dolarów sobie to oczywiście zostawimy. No dobra. Może jednak nie będę tak szalał, bo te otwarcie to tragedia. Tutaj również. Na razie wszystko jest z plecy. Może 2-3 strzały były takie, które dały 300-400 dolarków plusu. Reszta średnio, średnio. A nie tak to miało być. Dajmy może na speedzie raz. O, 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 o! Trzymajcie kciuki. Tak jest, tak jest, wajsy, proszę, drogie. Nie. 1500, też myślałem, że one będą około 5000. No ale dobra, no też dobre to, nie ma co narzekać. Już się z tego cieszyłem. Może to jednak szybkie otwarcie coś pomaga czasami. Teraz niekoniecznie. Niekoniecznie. Słabiutko. No daj coś, daj jeszcze jedną koronkę, daj jeszcze jedną szansę. Proszę cię, ostatnia. Dobra, wajsiki. Dawaj. Stać nas? Stać. Ostatnie otwarcie. Dobra, jest tragedia, jest tragedia. Nie będę tego komentował, to sobie zostawię. Pamiętajcie, że oczywiście jeżeli chodzi o wymianę skinów, to jest to jedyna, najlepsza strona na świecie. Jest to oczywiście Pirate Swap. Oczywiście jeżeli używacie kodu ZBIKU44, macie 35% bonusu przy doładowaniu. Fajna opcja, stówkę wpłacacie, 135 otrzymujecie skiny, bardzo, ale to bardzo szybko przychodzą, jeżeli się wymieniacie bądź je kupujecie za swoje saldo. Bardzo dużo skinów do wyboru na trade banach, bez trade banu. Oczywiście jeżeli wybierzecie opcję na trade banie, będziecie mieli skina tutaj cały czas. Jeżeli zejdzie trade ban, klikacie tylko claim i przychodzi wam oczywiście oferta w Trimiga. Macie oczywiście konkursiki tutaj na Pirate Swapie, jeżeli wpłacicie bądź się wymienicie za daną kwotę. Macie, tak jak widzicie, trzy fajne skinki, są one zmieniane dosyć często. No i tyle. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Mi niekoniecznie, bo miało to troszeczkę wyglądać inaczej. No ale nic się nie dzieje, w następnym odcineczku się odbijemy. Mam taką nadzieję i tyle. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcineczku. Nara.